Dzisiaj jesteśmy przed Pałacem Młodzieży i otwieramy na szczytowej ścianie mural, który namalował pan Jakub Bitka, poznaniak i artysta malarz. Mural przedstawia drzewo, które też przedstawia różnorodne pasje, które mamy też w naszej placówce, od wokalnych zajęć poprzez artystyczne, plastyczne i teatralne. Nad muralem zastanawialiśmy się od wielu, wielu, wielu lat. Ja pracuję w Pałacu Młodzieży już dziewiętnaście lat i tak naprawdę zawsze moim marzeniem było namalowanie czegoś na tej ścianie, co by symbolizowało naszą placówkę i zajęcia, które tutaj realizujemy. Udało się to ziścić w tym roku, z czego się niesamowicie cieszę. Nie ukrywam, że prawdopodobnie było to wyzwanie dla artysty ze względu na to, że zadaniem głównym było właśnie przedstawienie różnorodności naszych zajęć w placówce. Oferta została skierowana do wielu artystów i koszalińskich, i z Polski. No niemniej wybraliśmy symbol drzewa, który, który symbolizuje właśnie różnorodne rozwoje i, i ambicje też młodych ludzi.
Do końca, do końca.